Witam na kanale telkab24. Coraz częściej słyszy się. Witam na kanale telkab24. Coraz częściej słyszy się o różnych włamaniach do mieszkań lub próbach włamań. Dlatego dzisiaj przetestuję wideodzwonek firmy TP-Link. Jest to model tapo D235. Jest to wideodzwonek wbudowanym akumulatorem. Jak tu widzimy, mamy 10 000 mAh, ale dużą zaletą tego wideodzwonka jest, że też możemy podłączyć do instalacji elektrycznej i działa cały czas, wtedy nie musimy pamiętać o ładowaniu akumulatora. Dobrze, zacznijmy, jeśli chodzi o takie, powiedzmy, dane techniczne tego wideodzwonka. Jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj wbudowany akumulator 10 000 mAh. Działa dwukierunkowo, czyli słyszymy, co się dzieje przed tym wideodzwonkiem i możemy też z tą osobą rozmawiać z aplikacji. Mamy dość głośny tutaj dzwonek 90 dB. Nie potrzebuje ciągłego zasilania, mamy też wtedy te akumulatorowe. Rozpoznaje różne, powiedzmy, osoby, zwierzęta, samochody. Tak jak mówiłem wcześniej, działa i przez akumulator lub możemy podłączyć do tej sieci elektrycznej. Mamy kolorowy obraz w nocy oraz tryb alarmu. Jakby ktoś ten dzwonek chciał oderwać, wtedy po prostu się włącza tryb alarmu. Tu widzimy, że mamy maksymalną rozdzielczość 2560 na 1920 pikseli. Jeśli chodzi o kąt widzenia 180 stopni. Działa Wi-Fi w standardzie 5 na 2,4 GHz. Zasilanie akumulatorowe to jest 5 V na 2 A. Jeśli chodzi o to zasilanie prądem zmiennym, to mamy do 24 V zmiennego, czyli też musi być specjalna instalacja, powiedzmy, dzwonkowa. Oraz mamy tutaj szczelność <clears throat> oraz mamy tutaj klasę szczelności IP66, czyli może być spokojnie to na dworzu zamontowany ten dzwonek, czy nawet przy bramie. Dobra, zobaczymy zawartość opakowania. Mamy tutaj, widzę, spakowany też jakaś karteczka. Tu jest szablon, w którym jest, jeśli będziemy ten wideodzwonek po prostu przymocowali na stałe do ścian, to mamy gdzie zrobić dziurki. Mamy instrukcję obsługi, jak podłączyć, jak mamy to podłączyć do zasilania wtedy prądu na stałe.
Jak ściągnąć aplikację Tapo? Tu widzimy sam dzwonek, który po prostu podłączamy gdzieś do gniazdka w mieszkaniu. Wtedy będzie nam, tu przyciśniemy, to nam będzie wtedy odgłos. Zobaczymy, jakie mamy tutaj melodyjki. Widzimy też mamy różne kabelki, żeby ten wideodzwonek właśnie podłączył do tego prądu oraz śrubki, żeby to przykręcić. Oczywiście mamy też kołki, sam wideodzwonek, przewód do ładowania pod USB typu C oraz to przykręcamy do ściany. Mamy to wtedy pod takim kątem lub pod delikatnym kątem, a to montujemy tu z tyłu, to za chwilkę to zamontujemy, ale najpierw uruchomimy. Tu mamy przycisk uruchomienia. To jest ten, jak to się mamy, jak to mamy tak tu zamontowane, wtedy ten przycisk wchodzi do środka. Jak się wiadomo, ten włącza się wtedy alarm, przycisk resetu, wejście na USB typu C oraz karta. Tutaj karta jest moja, zamontowana wcześniej, bo sprawdzałem, czy to w ogóle działa, jak to działa. To klikniemy, żeby się uruchomiło. Zaraz zrobimy jego pierwszą instalację, bo zrobiłem ustawienia fabryczne, żeby wam pokazać, jak to wszystko się instaluje bardzo prosto i łatwo. Żeby skonfigurować nasz wideodzwonek, potrzebujemy aplikacji Tapo. Mam już ją ściągniętą, ponieważ korzystam z jednej kamery. Jak tu widzicie, widok na mój balkon oraz co się dzieje przed balkonem. Wracamy do kamer. Mam tutaj dodaj kamerę. Jak mówiłem wcześniej, ta dioda się musi świecić czerwono-zielono, że poszukuje urządzenia. Wybieramy tapo d235. Już namiga dioda, połącz. Miejmy nadzieję, że chwilę, moment nam to się połączy. Proszę o połączenie z Wi-Fi naszego dzwonka. Mamy połączenie. Widzimy, że nam już znalazło. W tej chwili musimy się podłączyć do sieci Wi-Fi, żeby to do końca skonfigurować. Moja sieć się nazywa Test Telkab24. Hasło, jakie znacie, kiedyś podawałem. W tej chwili się wideodzwonek łączy z siecią domową, jeśli chodzi o Wi-Fi.
W tej chwili się już podłączyło do naszej sieci domowej. Możemy tą kamerkę nazwać, nie będę zmieniał tego wideodzwonka nazwy. Powiedzmy, niech będzie na klatce. Możemy dać jakąś ikonę. Skonfigurowało się. Możemy nagrywać w chmurze lub na karcie SD. Na razie nie pobieramy próbnego okresu, kiedy ma się aktualizować nasze urządzenie. Włóż kartę micro SD. Ja ją wyjąłem na czas parowania. Teraz ją wsadzimy. Klikamy zainstalowano i wybieramy, jaki mamy tryb właśnie zasilania, czy 24 V, czy korzystamy z akumulatora. Wybieramy tutaj akurat, żeby wybrać akumulator, jak zamontować, jaką odległość i gdzie ma być, żeby był idealny obraz tej kamery. Klikamy dalej. Kolejne informacje, jak zamontować idealnie nasz wideodzwonek. Wysokość montażu, pod jakim kątem. Sprawdza sygnał Wi-Fi i podgląd. Jak widzicie, mamy rybie oko. Mam w tej chwili pogłos, ponieważ nagrywa. Mamy tutaj pogłos, ponieważ widzimy, mamy blisko telefon oraz wideodzwonek, to nam troszeczkę przeszkadza. Dobra, klikamy dalej. Możemy to przykleić, zamontować na ścianie. Dalej. Wszystko mamy, jak tu dokładnie wszystko zamontować. Dobra, mamy gotowe. Teraz możemy to skonfigurować z tym dzwonkiem, lub jeśli mamy huba, ale mamy akurat dzwonek. O, tu już dostaję komunikaty, że wykryło osobę. Mamy, to jest czerwono-zielone, niech teraz będzie nam się konfigurował znowu telefon z tym urządzeniem, tym razem po Bluetoothie. Mamy skonfigurowany w pełni dzwonek. Tu widzę, za chwilę dostaję powiadomienie na telefon, że wykrywa jakąś osobę. Klikniemy przycisk.
Tam było słychać, tu dzwoni mi telefon, że jest jakieś powiadomienie, to może tego wyłączę. Jak tu widzicie, obraz jest ładny. Możemy odebrać połączenie.
Możemy odebrać połączenie. Możemy odebrać połączenie. Możemy odebrać połączenie. Możemy odebrać połączenie.
Halo. Halo. A mam wyłączony mikrofon. Halo. Dobra. Ja może wyjdę z tego pomieszczenia. Zaraz zobaczymy, jak to ogólnie będzie słychać. Może w kamerze to będzie to widać i słychać. Ale zanim to wyjdę, to zobaczymy w ogóle, jakie mamy ustawienia, jeśli chodzi o kamerę. Jakaś aktualizacja wyskoczyła. Możemy włączyć światło, wtedy tutaj będzie świeciło. To przyciszymy, żeby nie było pogłosu. I tak jak widzicie, tu mamy znacznik, że wykrywa osobę. W ustawieniach mamy tak. Mamy wykrywanie ruchu, wykrywanie osób, zwierząt, pojazdów, wykrywanie paczki. Powiedzmy, jak kurier nam przyniesie paczkę, to też może na nią wykryć. To oczywiście dobra właśnie opcja, jeśli chodzi o właśnie te paczki. Po prostu jak nie ma kogoś w domu, kurier zostawi paczkę przed drzwiami. Wtedy mamy na nią cały czas podgląd. Wyłączymy. Widzę, że jest jakaś aktualizacja, to później zaktualizuję. Tu możemy pobrać dane, jeśli chodzi o nagrania z kamery. Wiadomo, to właśnie jest często na jakichś różnych forach to widzę, że ktoś dodaje jakieś, powiedzmy, zdjęcie jakiejś osoby, która tam łapie za klamkę. Można sobie taką osobę też odstraszyć. Też możemy zadzwonić na dzwonek, jak widzimy, że ktoś się kręci przed drzwiami. Halo. Jak to było słychać i widać, że działa to dwukierunkowo. Dobrze, ja to za chwilkę tę kamerę gdzieś tak powiedzmy postawię. Wyjdę z pokoju, zobaczymy, czy dostanę powiadomienie, albo jak właśnie działa te... Sprawdzimy zaraz właśnie, jak działa te dwukierunkowe. Po prostu wyjdę z pokoju, żeby nie było tego pogłosu. Ustawię kamerę na ten wideodzwonek, żebyście mogli to też zobaczyć. Zobaczymy, że wideodzwonek wykryje ruch. Przejdziemy sobie spokojnie.
Jak widzicie, dostałem komunikat na telefon, że coś wykryło. Jak tu widzicie, idę teraz z paczką, zobaczymy, w którym miejscu mogę paczkę położyć, żeby ją widział. Tu widzicie, nie wiem, czy w tej drugiej kamerze będzie widać, bo jest dość ciemno. Jak widzicie, w tej kamerze już widzicie, że jest dość ciemno. Ta kamera ma dość ładny podgląd, jak na tą chwilę. Mimo że zasłoniłem żaluzję, w pokoju jest półmrok, a na aplikacji, jak widzicie, mam ładny, ładny obraz, paczkę widać, wykryto ruch. Dobra, teraz spróbuję wyjść z pokoju, zadzwonić na ten wideodzwonek, żebyście usłyszeli w tej kamerze, co stoi tu obok, czy mnie w ogóle słychać. Rudy, podejdź do nas. Ciekawe, czy kot nas usłyszy. Rudy. Widzę kota, ale kot nie reaguje na mnie. O, chyba o, zaciekawiony jest. Przełączyło mi się. Rudy, kć, kć, kć. Rudy. Widać, że... Jeszcze raz. Rudy, podejdź do nas. Kć, kć. Jak widzicie, kot patrzy w stronę wideo dzwonka, nie chce podejść. Czyli widzimy, że kamera działa dwukierunkowo. Tak jak w tej chwili praktycznie już kota mało widać, jeśli chodzi ogólnie tak na żywo, a w kamerze go cały czas widać. Dobry ma ten obiektyw, fajna jest ta łezka, widać, że to bardzo ładnie zbiera ten obraz. Jak tu widzisz, kamera mnie łapie, czyli wykrywa, dobrze, dobrze wykrywa ta kamera, jeśli chodzi o osoby.
Mi się obraz podoba. Mam nadzieję, że Wam pokazałem przed chwilą, jak ogólnie działa ten wideodzwonek, jak prosto się go montuje oraz jak działa na wbudowanym akumulatorze. Według mnie lepsze właśnie jest to rozwiązanie 24 V. U mnie niestety nie ma takiej możliwości, bo jeszcze jest stara instalacja elektryczna, jeśli chodzi o dzwonki w bloku. Mamy 230. Niestety ten dzwonek by tego nie wytrzymał, bo trzeba po prostu tą instalację przerobić na 24 V. Na 24 V. Ja akurat mieszkam na parterze i po prostu ten akumulator byłby pewnie dość szybko rozładowany, jak tu na opakowaniu napisali. Jeśli w ciągu dnia korzystamy 580 sekund, to by wystarczył taki wideodzwonek na 120 dni. Jeśli korzystamy około 150 sekund w ciągu dnia, wtedy wystarczy ten akumulator na cały rok. W moim przypadku to pewnie byłoby ta górna granica, wtedy musiałbym co jakiś czas ten wideodzwonek po prostu ładować, dlatego na razie go jeszcze nie zamontowałem. Muszę pomyśleć, jak to właśnie wykombinować, żeby 24 V dochodziło, żebym mógł pracować dzień i noc. Według mnie taki właśnie wideodzwonek jest warty zakupu, bo jak mówię, coraz częściej są jakieś włamania, dziwne sytuacje. Możemy tak samo właśnie pilnować kuriera, a ten ogólnie wideodzwonek według mnie jest warty swoich pieniędzy. Napiszcie mi w komentarzu, co ogólnie takim wideodzwonku sądzicie, ogólnie czy taki właśnie wideodzwonek, czy wideowizjer macie, jeśli macie, to napiszcie jakiej firmy. Dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, trzymajcie się.